Gdzie ty drapiesz to krzesło? Chodź no tu. Chodź no tu, złośniku. Już masz podrapane? Już? A jeszcze ze mną będziesz się drapał? Chodź no. Chodź no tu. Ale nie.
Mama.
Łatek, chodź. Mimi, mimi. Chodź. Mimi. Jo, ty swoje autka weź. Weź je do cioci. Choinki już nie mamy. Słuchajcie, dzisiaj jest który, Jasiu trzeci. Łatek, chodź tutaj. Chodź. Chodź tu.
Nie pierwszy.
Chodź, a mnie nie gryź.
Pierwszy.
Chodź tu.
Pierwszy, mama.
Nie gryź mnie. <laughs> Co za...
Miło. Miło. Nie.
Franuś.
Nie.
To kot. Co za gryzoniowaty kot.
Miło, miło. Łatek, łatek.
Nie rób. Franuś.
Cicho.
Aj Boże. Już go mam.
Nie.
Nie rób, Franusiu. Franuś, nie rób, rączką głaskaj. Mamy nowego kota, który gryzie wszystko.
Au. I drapie wszystko.
Ty już jesteś spakowany?
Nie. Nie.
To chowaj to autko, bo ja zaraz się ubiorę.
Nie, bliżej.
Gryzie ciebie.
Nie.
A. Ej, nie wolno, Franek. Franuś. Franek!
Ranek.
Nie wolno, bo ja go zawiozę z powrotem.
Rana. Jadę.
Nie wolno.
Fajna.
Franek, nie wolno.
Fajna. Mimi.
Franuś! Zostaw go! Franek, weź tą linijkę. Jezus. Zobacz, on jest grzeczny, tylko wy się nad nim znęcacie za bardzo. Nie zgniataj go.
Mimi. Au!
<laughs> Ała, teraz on mnie będzie gryzł.
On jest naszym gryz. Co to?
Łatek, uspokój się.
Ona patrzy, widzisz tę linię tu?
Ale po co zrobiłeś to mu?
Tata!
On cię ugryzie zaraz.
Łatek! Mimi! Łóżko!
Jasiu! Zostaw go, co się znęcasz nad nim. Jasiu! On, i zobacz, on mnie ugryzie.
Auć!
On mnie gryzie, a nie ciebie. Zamknij te drzwi, Franek. Przecież tu będzie pełno kurzu. I tak jest wszędzie pełno kurzu.
Ja chcę go pogłaskać.
To go głaskaj, a nie szarp się z nim. A łatwe! Jasiu, on mnie gryzie! O, nie mogę. Łatek, nie gryź mnie z wami i z kotem.
No, a ja się szykuję i jedziemy zaraz, jadę na zakupy, bo nie ma nic do jedzenia. A te broje zabieram do mojej siostry, bo jutro, no do Beni, bo jutro idę na dwadzieścia cztery do pracy i wrócę dopiero w niedzielę, a wtedy tata musi położyć płytki, nie?
Hmm. Pani. Mama.
W ten czas i one wyschną, a tak jak oni by tu latali, to by nie było za wesoło. No, także się szykuję. No hejka kochani, ja wróciłam z zakupów, zaraz wam pokażę, Jezu, coś mnie w uchu swędzi. Zaraz wam pokażę, co kupiłam. No i zawiozłam dzieci do mojej siostry, zjadłam sobie przed chwileczką e, taką zapiekankę, pizzerkę miałam sobie kupioną i dla mojego męża też, no. E, mój mąż nadal nie przestaje z tym, co robił, więc ja nie wiem, jak to się dla nas skończy. Ja naprawdę się staram, chcę mu dać drugą szansę lub dziesiątą już z kolei. Ale widzicie, on nie robi nic w tym kierunku, żeby coś zmienić. I ja naprawdę nie wiem, jak to będzie dalej. Ciężko mi to powiedzieć. Cieszyłam się, był taki moment, że się cieszyłam, bo myślałam, że będzie już lepiej. A tu figa z makiem. Takie, widzicie, jest przewrotne życie. Ja wiem, że pewnie wiele z was mi napisze, że a nie mówiłam, ale no, zdaję sobie z tego sprawę, że może i jestem naiwna. E, już jest osiemnasta tak naprawdę, widzicie, więc ja bardzo późno wróciłam, bo e, z dziećmi byłam jeszcze na zakupach, bo moja siostra była w kościele. O Jezu, spać mi się ogólnie chce. Teraz się najadłam i spanie mnie bierze i jakoś, nie wiem, coś mnie znowu żołądek boli. Ale to chyba z tych nerwów, wiecie. Bo zamiast on robić ten remont, yy, już wyjeżdża w niedzielę, to zamiast robić ten remont, to łazi i pije. I po prostu już mnie to wkurza, bo wczoraj cały dzień sprzątałam, yy, a dzisiaj to znowu jest pełno kurzu i wszędzie jest biało. I już bym chciała, żeby to po prostu było zrobione i skończone, a nie, że wiecie, w kółko sprzątam, dzieci w tym chodzą i tak dalej. No ale są ludzie, którzy tego nie rozumieją i ja nie wiem, co ja mam zrobić jeszcze w tej kwestii po prostu. I ogólnie serio źle się czuję. A nie wiem, czy nie będę miała znowu jakiegoś, jakiejś jelitówki albo czegoś, bo okropnie się czuję w tej chwili. Nie wiem, albo za szybko zjadłam, albo coś. No, a ja dla was montuję film.
Um, montuję film i chcę wam pokazać teraz zakupy, jakie zrobiłam. Więc zanim mi padnie telefon, to czym prędzej pokazuję wam, co kupiłam. Na to tu nie patrzcie, bo to jest mojego męża niedojedzone, to jest Franka. E, tak, byłam w cukierni, kupiłam kawałek ciasta na niedzielę. Tu kupiłam chleb, ale to mój mąż go ze sobą zabierze. Bułki dla nas. E, pampersy dla Franusia, bo Franuś jeszcze na noc zakłada. Nie zawsze w niego nasika, czasami się obudzi, ale zakładam mu jeszcze. Parówki drobiowe, dwa opakowania. Ser. Tutaj takie coś dzieci chciały, ale oni są teraz u mojej siostry. Jak przyjadą, to będą sobie to jedli w niedzielę, bo w niedzielę po nich pojadę. Tu mam takie Activie duże. Acti Plus. Um, to wam tu zaraz pokażę. Co tu jeszcze? Jogurty były w promce, więc wzięłam cztery. Jak się wzięło cztery, to już nie pamiętam, jaka tam była cena, ale jakaś spoko. Co jeszcze tu dalej? Kawa, którą ja piję tylko ta. Mm, kilo cukru. Dwa paprykarze. Jak ja już dawno nie jadłam paprykarza. Ja wiem, że to jest świństwo, ale już dawno nie jadłam, chyba z rok czasu. Dwa serki wiejskie, dwa masła. To duży ser, duża kiełbasa to dla mojego męża, jak on wy- będzie wyjeżdżał. Tu dla Franusia tutaj takie polędwiczki na niedzielę gotowe. Tu jest smalec z jabłkiem. Tu mam płatki Nesquik i płatki takie podusiaki, bo się dzieciom skończyły. I kupiłam jeszcze coś takiego, tu mam kiwi. A kupiłam takie pudełka na owoce. I tu mam jedno. A tu jeszcze mam drugie. Nie, otw- nie otworzyłam jeszcze tego. E, I ogólnie tu muszę pochować te ciasta ze świąt i wiecie co? Będę się teraz brała za porządek w lodówce. To znaczy umyję wszystko i wszystko poukładam. Poprzeglądam, co trzeba, wyrzucę. Więc e, porządek w lodówce ogólnie i wtedy dopiero poukładam te zakupy. A tu jeszcze kupiłam całą siatę jedzenia, e, bo mój mąż mnie o to poprosił, więc on tutaj ma jakieś puszki, słoiki, zupki. E, I kupiłam jeszcze owoce, mandarynki, banany i tutaj są jabłka pod spodem, a to są jeszcze ze świąt. Ja wzięłam tu na bok, żeby w pierwszej kolejności zjeść.
No i tak, już powoli się biorę za sprzątanie. Już tutaj dół posprzątałam. Znaczy się, oj, tu mi coś kapnęło. E, naczynia też już umyte. Tutaj powoli wszystko układam. I stwierdziłam, że to jedno pudełko wezmę sobie do, bo ja kiwi trzymam w lodówce, do kiwi i do winogron, a to drugie pudełko wezmę sobie do pomidorów i do ogórków i postawię jedno na drugie i będzie super. I przynajmniej e, jak mi się zniszczą te owoce lub czasami tam puszczają sok owoce czy pomidory, to wtedy, ja wiem, że pomidorów się nie trzyma w lodówce, ale to wtedy przynajmniej to będzie w pudełku, umyję pudełko i nie będzie brudno w lodówce. No więc działam dalej.